I got broads in Atlanta. Just to lean.
No witajcie moi drodzy w kolejnym materiale. Troszeczkę grzeje, wybaczcie też szum być może wiatru, no i troszeczkę też to słońce, no bo jest jak jest. Zajmiemy się w tym materiale w miarę przystępnym czasie tym, co z kryptowalutami w wakacje 2025 oraz co bezpośrednio po, takie moje predykcje, spekulacje. Zobaczymy, czy to wszystko się sprawdzi. Zasubskrybuj oczywiście kanał, zapraszam Cię do moich stron, które są w opisie i do kontaktowania się ze mną, jeżeli masz na to ochotę. W pierwszym linku w opisie, czyli danielkępa.pl, znajdziesz wszystkie rzeczy, które polecam w branży krypto i nie tylko, oraz kontakty do mnie na Instagram, Twitter, mojego maila, aby móc, chcąc się ze mną skontaktować, mieć to, gdzie się kontaktować. No więc jeżeli jesteś tym zainteresowany, to oczywiście zasubskrybuj kanał i zajrzyj do opisu po tym filmie. Na samym początku odpowiemy sobie na pytanie, co będzie z Bitcoinem według mnie. No według mnie Bitcoin chyba trzyma się najbardziej, najlepiej, najmocniej podczas tej hossy i chyba wydaje mi się, że można powiedzieć rzecz oczywistą, czyli to jest hossa Bitcoina. Jest to rzecz raczej oczywista i myślę, że to się za bardzo nie będzie zmieniało. No i też bardzo ważna rzecz, kto ma tego Bitcoina i ma go kupowanego, tak jak myśmy kupowali w serii Kupuję Kryptowaluty, ale nawet troszkę po, troszkę wcześniej, to jest wygrany, ponieważ ma już kilka xów, około 110 tysięcy dolarów, jak przed chwilą sprawdzałem, za Bitcoina. No i ta sytuacja nie powinna się zmienić. Bitcoin powinien się umacniać na tej, można powiedzieć, swojej pozycji lidera i ta hossa, wydaje mi się, będzie przeznaczona i podporządkowana Bitcoinowi. To znaczy, jeżeli Bitcoin będzie rósł, to altcoiny być może też zaczną rosnąć. Jeżeli Bitcoin będzie spadał, altcoiny zaczną spadać jeszcze bardziej. No i to jest krótka predykcja dla Bitcoina. Co z Ethereum? Ethereum ja jestem wielkim fanem, kto mnie ogląda dłużej, ten wie, już ponad jakiś tam czas zbieram te etery, mam ich troszkę, więc może też dlatego jestem troszeczkę przehypowany tym Ethereum, ale mam nadzieję, że Ethereum jeszcze odbije i Ethereum jeszcze pokaże swoje. Będzie trudno osiągnąć ATH podczas tej hossy, mam nadzieję, że to się stanie. Natomiast predykcje typu 10-15 będzie bardzo trudno, myślę, osiągnąć. Liczę na to, może nie na 15, może bliżej dychy, wtedy myślę, że to jest świetna opcja, żeby się ewakuować, ale jak będzie, zobaczymy. Będzie podążał, mam nadzieję, za Bitcoinem, to jest moja predykcja i tutaj się nic nie zmienia. No dobrze, moi drodzy, ale co teraz z altcoinami? No wydaje mi się, że altcoiny będą miały trudne wakacje. Oczywiście kto jest za metodą DCA, można sobie dokupować, natomiast które? No myślę, że stopki, na pewno nie jakieś tam bardzo odległe. Altcoiny będą miały ciężko, myślę, że te wakacje mocno pokażą, że Bitcoin jest najmocniejszy. Mam nadzieję, że jeszcze Ether. Natomiast z altcoinami bym się wstrzymał. Jest też zagrożenie tego, że ta hossa nie będzie już powiązana z altcoinami, a na pewno nie tak mocno, więc być może do końca roku wcale mocno nie wzrosną. Aczkolwiek ja liczę na to, że to będzie jeszcze hossa i Ethereum, i altcoinów, może w mniejszym stopniu, no ale na pewno trzeba się liczyć z tym, że przede wszystkim Bitcoina.
Kolejne pytanie. Jeżeli altcoiny, to jakie? No na pewno te najpopularniejsze, top 10, top 20 maksymalnie. Nie skupiałbym się na jakichś odleglejszych, które już były kiedyś wyhypowane, to już w ogóle, a jeżeli były i spadły tak bardzo mocno, to może już z tego nic nie będzie. Być może większość altcoinów też nie osiągnie swojego ATH, więc kupując je na dużych dołkach lub jakiś czas temu, tak jak myśmy kupowali niektóre, to się to może opłacić. Natomiast w pewnych sytuacjach trzeba liczyć się z tym, że być może trzeba to zostawić na kolejną hossę, a być może trzeba wyjść już niedługo lub teraz ze stratą. I ostatnie rzeczy, do których się jeszcze odniosę. Co z memcoinami? No ja myślę, że pomału też wygasa hype na memcoiny. Być może będą się pojawiały jakieś projekty, które jeszcze dadzą mocno zarobić, ale niekoniecznie. Natomiast wydaje mi się, że w dużej mierze to już za nami w 80-90%, choć różnie może być. Pepe lub Dogecoin może jeszcze zrobić robotę. I teraz dwa ostatnie pytania. Co jeśli jesteś na rynku w tym momencie? No musisz się zastanowić, jeżeli jesteś na stracie, czy wychodzić. Jeżeli nie jesteś na stracie, to czy wychodzić, tak samo, lub zostać, tak? Ja na pewno zostaję. Ja na pewno na ten moment się nigdzie nie wybieram. Czekam być może na jesień, może troszeczkę wcześniej i zobaczymy, co się będzie działo. No dobrze, a jeżeli nie odważyłeś się jeszcze wejść na rynek, a jesteś osobą nową, oglądasz mnie na przykład pierwszy raz, to co ja bym Ci doradzał? No możesz sobie założyć konto na jednej z popularniejszych giełd, linki znajdziesz w opisie i możesz sobie przeeksperymentować, to znaczy kupić, sprzedać jakieś krypto, aczkolwiek dużego potencjału wzrostowego pewnie Bitcoin na tej hossie nie ma. Ethereum ma duży potencjał wzrostowy, ale jest duże ryzyko, że za mocno już nie odbije. No i są te altcoiny. Tutaj bym już nie doradzał na konkretne typy. Te, które bardzo mocno pospadały, a mają niezłe fundamenty z poprzedniej hossy i poprzednich, no to może warto i warto by tu się zastanowić, czy one nie byłyby opcją, żeby zaryzykować, ale to są takie, muszą być projekty, które są 70, 80, 90% do tyłu. No jeżeli dotarłeś do tego momentu, to dziękuję Ci za obejrzenie tego materiału. Zapraszam Cię do linku w opisie, do subskrybowania tego kanału, do przeglądania pozostałych serii, pozostałych playlist i do kolejnych filmów. Zostaw łapkę, komentarz. Trzymaj się, hej!